Mimo wakacji szkoła w Różynach tętniła dziś życiem. Podpisano umowę na budowę nowej szkoły podstawowej.
Wielkie święto za sprawą decyzji i podpisaniu umowy na budowę nowej szkoły w sołectwie Różyny dla dzieci z sołectwa Różyny i Kleszczewko. Wartość inwestycji to ponad 14 milionów złotych, co świadczy o tym, że będzie to największa inwestycja w historii gminy Pszczółki. Bardzo się cieszę, natomiast biorąc pod uwagę taką strategiczną inwestycję, my zawsze musimy mieć też w głowie wszystkie zagrożenia wynikające chociażby z tego, że jest to bardzo duży obiekt, to, że tak naprawdę nie będzie łatwo podczas samej inwestycji. Mamy takie wcześniejsze też doświadczenia, wiemy, że mamy teraz niestabilne czasy na rynku budowlanym, ale uważam, że są to minusy, które jesteśmy w stanie jak najbardziej tutaj zneutralizować. Jeżeli chodzi o samą szkołę, no to jest ona bardzo potrzebna i dlatego nie było tu nawet najmniejszych wątpliwości co do tego, żeby tą szkołę wybudować.
Istniejąca placówka, już od pewnego czasu zmagająca się z brakiem miejsca, przestała wystarczać dynamicznie rozwijającej się miejscowości. Dzisiejsze wydarzenie jest odpowiedzią na te wyzwania i realizacją marzeń o nowoczesnym centrum edukacyjnym dla dzieci i młodzieży.
Budowa nowej szkoły podstawowej w Różynach to jest ogromne wyzwanie dla samorządu gminy Pszczółki. Mimo że udało nam się uzyskać 10 milionów z Polskiego Ładu, to należy pamiętać, że ponad 4 miliony musieliśmy wyszukać w naszym gminnym budżecie. I tutaj chciałabym serdecznie podziękować wszystkim radnym za to, że jednogłośnie podjęli uchwałę o budowie nowej szkoły podstawowej w Różynach. Mam nadzieję, że za nieco ponad 2 lata będziemy mogli cieszyć się z nowej szkoły w naszej gminie.
Wieloletnie starania władz lokalnych, rodziców oraz społeczności przyniosły oczekiwane efekty. Nowa szkoła powstanie, aby zapewnić godziwe warunki nauki i rozwoju dla najmłodszych mieszkańców Różyn.
Taka inwestycja jak szkoła, to można powiedzieć, to nie są wydane środki, można powiedzieć, to nie jest koszt, to jest inwestycja. Inwestycja w naszą młodzież, w dzieci, w rozwój, wyrównywanie szans.
Mamy w planie wspierać w momencie, jak będzie realizowana, bo Wojewódzki Fundusz zgodnie z swoimi zasadami może finansować konkretne zadania i to są zadania w przypadku tego typu inwestycje dotyczące efektywności energetycznej czy bezpieczeństwa energetycznego. Czyli w momencie, jak będzie realizowana i na przykład doposażony w elementy, które mają zabezpieczyć budynek w energię elektryczną czy energię cieplną, to wtedy tego typu elementy możemy finansować z naszych środków.
Projekt uwzględnia najnowsze standardy edukacyjne i architektoniczne.
Nowoczesne sale lekcyjne, nowe zaplecze sportowe i dodatkowe pomieszczenia dydaktyczne, które będą sprzyjać efektywnej nauce i rozwijaniu pasji uczniów.
Jeśli chodzi o naszą umowę, którą podpisaliśmy tutaj z drużynami, największym zadaniem wspólnym będzie stworzenie wspólnego produktu, czyli tej bryły szkoły. My mamy już jakiś zarys, tak? To było to, co Różyny przygotowały, ale wiemy o tym, że trochę będziemy musieli to modyfikować na potrzeby tego społeczeństwa tutaj i znaleźć sobie, że tak powiem, wspólny punkt, czyli dobro przede wszystkim naszych uczniów w tej gminie.
Dzięki tej inwestycji dzieci z terenu gminy będą mogły uczyć się w komfortowych warunkach. Nowa szkoła to nie tylko budynek, ale przede wszystkim symbol szybkiego rozwoju miejscowości. Czekamy na wbicie pierwszej łopaty. Polecamy również zobaczyć nowy zbiornik retencyjny na wodę pitną w Skowarczu oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.pl i nie zapomnij subskrybować kanału.